Mamy przyjemność wraz z kolegą przedstawić cztery właściwie koncepcje zagospodarowania państwa parku. Zostały one wykonane w ramach, tak jak już było wspomniane, praktyk odbytych tutaj w państwa miejscowości pod nadzorem pani profesor Litwin. Jest to robione w ramach przedmiotu, który się nazywa projektowanie terenów zurbanizowanych. Niecodziennym, że tak powiem, u nas na uczelni jest takie organizowanie zajęć, żeby studenci mogli zrobić coś tak naprawdę realnego i dużo dla nas znaczyło to, że mogliśmy się zmierzyć z czymś, co istnieje w rzeczywistości i co później ma prawo gdzieś powstać. Przedstawimy tutaj na razie dwie koncepcje, które ustaliliśmy, że są bardziej interesujące, gdyż te prezentacje są dość czasochłonne. Jeżeli czas na to pozwoli, to przedstawimy oczywiście dwie następne. Wszystkie są wywieszone na tych planszach. Jeżeli chodzi o prawa autorskie do tych prezentacji, to zarówno my, jak i katedra, która nadzorowała to katedra pani profesor, jest zgoda na to, żeby te koncepcje między sobą wymieszać. Jeżeli będziecie Państwo chcieli coś wziąć z jednej, dodać do drugiej albo dodać do pana wójta koncepcji, to jest jak najbardziej taka możliwość. Koncepcje te, że tak powiem, no są od takich przyziemnych po jedną, za którą stoi kamera, która przewiduje wkomponowanie w park państwa jeziora. No więc to, co zrobicie tutaj, to jest, że tak powiem, już przyszłość, ale studenci, no, są to cztery odmienne koncepcje, studenci tak to widzieli, jak to jest zaprezentowane. Ja sobie pozwolę przedstawić teraz pierwszą prezentację. I tak jak jest napisane, będzie to spacer po Parku Zdrojowym w Horyńcu. Tak wyglądało dawne wejście do parku, kiedy był jeszcze on w latach świetlności. I no, niestety teraz wygląda już troszeczkę inaczej. Tu mamy sytuację dawniej i dziś. Jest słynna fontanna Sputnik, która jest, właściwie park słynie z tej fontanny, bo dużo o niej słyszeliśmy. Tak ona wyglądała w latach swojej świetlności. Nazwa pochodzi od tego, jak ona wyglądała. Tu po prawej stronie mamy, jak wygląda dziś, a jeszcze bardziej w prawo, jak wyglądała w dzień naszej inwentaryzacji, kiedy byliśmy tutaj wraz z panią profesor i mieliśmy możliwość przejść po parku, porobić sobie zdjęcia, zapoznać się z tym, z czym będziemy musieli się zmierzyć. Park Zdrojowy obecnie wygląda w ten sposób. No, jest, trzeba przyznać, że no, jest zieleń, są jakieś tam chodniczki, są jakieś altanki, ale no, nie jest to na pewno ideał, jaki mógłby powstać. Podstawą do wykonania całego projektu była mapa sytuacyjna wysokościowa, którą wykonali studenci pod nadzorem pana doktora Stanisława Baciora, geodetę uprawnionego pracownika katedry pani profesor. I była ona wykonywana przez studentów w terenie i brali udział w niej także w opracowaniach kameralnych pod nadzorem pana doktora.
Koncepcja przestrzennego Parku Horyniec przewiduje wkomponowanie w teren państwa parku zarówno terenów takich rekreacyjnych dla dzieci, czyli jakiegoś placu zabaw, terenów, gdzie będzie można przejść się, usiąść i troszeczkę odpocząć, także jakiegoś tam oczka wodnego, które będzie zwracało uwagę przechodniów, po hamaki, na których będzie można sobie spocząć na jakimś takim dłuższym odpoczynku, a także dalej zostaną przedstawione platformy drewniane. Ideą tych platform jest to, żeby używać ich po prostu zamiast kloców. Idziemy sobie do parku, bierzemy ze sobą koszyk, na takiej platformie umieszczamy swój koszyk i robimy sobie piknik. Taki był pomysł studentów. Główną aleją będzie Aleja Robinowa. Chcielibyśmy, żeby jej nawierzchnia była wykonana z płyt granitowych. Tutaj jest przedstawiona płyta o wymiarze 40 na 60. No, jest ona przeznaczona do ruchu pieszego i rowerowego. W Alei Robinowej proponujemy, żeby umieścić fontanny, tak jak widoczne jest tu na wizualizacji. Fontanny te miałyby wytryskiwać bezpośrednio z posadzki. Byłaby to taka dość innowacyjna rzecz i myślimy, że miałoby to prawo bytu tutaj u Państwa. Tak by wyglądało to na wizualizacji, jak jest przedstawione. Kolejnym elementem Alei Robinowej byłoby to, żeby w kluczowym miejscu, gdzie będzie skrzyżowanie dwóch alejek, umieścić taką charakterystyczną fontannę, żeby było wiadomo, na przykład spotkajmy się przy fontannie na skrzyżowaniu i idziemy sobie do fontanny na skrzyżowaniu, prawda? No, studenci, którzy opracowywali ten pomysł, zaproponowali taką fontannę, jak jest przedstawiona tutaj. Jest to typowy jakiś model firmy Romat, Róża Wiatrów się nazywa, i chcieli dzięki temu nadać romantyczny charakter tej alejce. Chcemy, żeby także znalazł się tam sekretny ogród, który będzie otoczony drzewami, będzie oddzielony od pozostałej części parku. I tak jak widzimy na rzucie z góry, takim z lotu ptaka, żeby na środku stała sobie figurka, wokoło były miejsca do tego, żeby można było usiąść, żeby to od całości ogrodu było odizolowane zielenią niską i wysoką. Sekretny ogród wyglądałby tak i tak jak mówię, jakaś rzeźba, dookoło której można będzie spocząć. Chcemy, żeby także znalazł się w parku przestrzeń aktywnego wypoczynku, żeby można było wybrać się tam czy z dzieckiem, czy jeżeli chodzi o kuracjuszy, żeby można było pograć w piłkę, w siatkę na jakimś boisku. No, innowacyjnym na pewno będzie boisko Stairway do siatkówki i z nawierzchnią żwirową do gry tego w bociany, prawda?
Plac zabaw dla dzieci. Studenci proponują tutaj gotowe rozwiązania firmy Green and Garden, zestaw Karol i Wanda wykonany z elementów drewnianych oraz tworzyw sztucznych. Zostało to przedstawione w taki sposób, dlatego że są to gotowe wyroby i na pewno spełniające wymogi bezpieczeństwa. Chcemy także zaproponować Państwu umieszczenie rzeki żwirowej, inspirowanej ogrodami japońskimi. Tak wyglądałoby to, jak na wizualizacji tutaj się prezentuje. Można by było taką rzeką żwirową się przespacerować. No, oczywiście, jeżeli się ona tu znajdzie, tam zabudowana będzie mostkami, które w dalszej części będziemy mogli zobaczyć. Chcemy także, żeby znalazła się aleja szałwiowa, żeby to był taki niepowtarzalny element tego parku, który będzie przyciągał zapachem i widokiem tych kwiatów szałwiowych. I także chcemy, żeby była tutaj łąka kwietna, żeby można było na takiej łące usiąść pośród właściwie rosnących naturalnie kwiatów i odpocząć, czy tam przeczytać książkę w takim oto otoczeniu. W kluczowych miejscach Państwa parku należałoby umieścić altany, żeby w przypadku, kiedy komuś za bardzo przeszkadza słońce, czy chce sobie odpocząć w cieniu, żeby mógł sobie do takiej altany wejść, czy jeżeli by padał deszcz, zaskoczy nas coś takiego, to wchodzimy do takiej altany i możemy się tam schronić. Tu są wspomniane już hamaki. No, inspirowane są gotowym projektem widocznym, zobaczonym przez studentów w innym parku. Jest to na pewno taka innowacyjna propozycja, no ale myślę, że miałaby prawo bytu w każdym miejscu, gdzie ludzie przychodzą czy na spacer, czy na jakiś taki aktywny wypoczynek. Tu są wspomniane już podesty w trawie o wymiarach 200 na 200. On by był sobie 18 cm nad podłożem. Zbudowany byłby z drewna sosnowego lub świerkowego. I tak jak mówiłem, umożliwiłoby nam to odbycie jakiegoś pikniku na takiej trawie, odpoczynku, żebyśmy nie musieli zabierać ze sobą kocy, nie wiadomo ile jakichś tam bagaży, tylko po prostu idziemy, chcemy sobie usiąść, to siadamy na takim podeście i jesteśmy, prawda, w plenerze. Tu są wspomniane już mostki. To jest z firmy Dombal, tak przedstawiony przykładowo taki mostek. Na pewno by się komponował z podestami z drzewa sosnowego. No i proponowalibyśmy, żeby to w takim właśnie stylu było zachowane, żeby to było naturalne, drewniane i raczej takie tradycyjne.
I kolejnym elementem, tak jak mówiłem o tym oczku czy stawie, jest staw z soliterem. Chodzi o to, żeby umieścić element odznaczający się drzewo lub krzew rosnący pojedynczo na otwartym terenie. I tak jest tu na wizualizacji przedstawiony właśnie ten nasz staw z soliterem. Powyżej widzimy, jak to wygląda w realnym, gdzieś może być to jakaś wierzba płacząca lub jakiś taki charakterystyczny krzew. Jeżeli chodzi o obiekty małej architektury, chcielibyśmy, żeby znalazły się tu ławki, wkomponowane oczywiście w całość. Tu jest pokazany przykładowy taki projekt ławki. Jeżeli chodzi o dalszą część obiektów małej architektury, no to na pewno muszą się znaleźć kosze na śmieci, które też powinny nawiązywać do całego zagospodarowania parku, a także latarnie. Latarnie, no, chcielibyśmy, żeby były takie tradycyjne, przypominające no, jakieś takie raczej zabytkowe, że tak powiem, niż jakieś innowacyjne. No i parking. Chcielibyśmy, żeby składał się z 9 miejsc parkingowych pod kątem 90 stopni do jezdni. Jest widoczny tu, gdzie mamy strzałeczkę zaznaczoną. I żeby ktoś, jak sobie przyjedzie samochodem, mógł zaparkować i też korzystać z tego, co jest tam zaproponowane. Korekta, jeżeli chodzi o korektę stanu istniejącego roślinności, no to tak jak widać, takie krzewy do Alei Robinowej, klon pospolity, klon jawor. Korekta, jeżeli chodzi o roślinność niską, to lilię pospolitą, jaśminowiec wonny, forsycję pośrednią, no możemy także śnieguliczkę białą. To oczywiście my proponujemy tak, jak to widzielibyśmy, my to co Państwo tam zasadzicie, to jak najbardziej jest sprawą dowolną i element.